W dzisiejszym filmie pokażę Ci, jak w bardzo prosty sposób zasymulować efekt letterbox w programie DaVinci Resolve. Przechodzimy do naszego programu, wybieramy klip, który chcemy użyć, przerzucamy go na timeline i szukamy miejsca, w którym chcemy zacząć animować nasz letterbox. Ja myślę, że to już był fajny moment. Tu bym chciał właśnie, gdzie ta klatka znika, zacząć animować nasz letterbox. Przechodzimy do zakładki tutaj w inspektorze do wideo. W wideo szukamy cropping. Stawiamy nasz punkt, czyli klatka kluczowa. W tym momencie się będzie zaczynał efekt. I oglądamy dalej, szukamy miejsca, w którym chcemy, żeby nasz efekt się zakończył. Myślę, że właśnie takie miejsce ja już znalazłem. To będzie tutaj. Stawiamy drugą klatkę kluczową i tak. Ja chciałbym, żeby ten efekt wyglądał tak jak w kinie panoramicznym, czyli żeby stosunek wysokości do szerokości obrazu to był 2,39 do 1. Jak to zrobić? My wiemy, że nasz materiał ma wysokość 2160 pikseli. I musimy tak, 3840 podzielić przez 2,39, co da nam 1606,7 i to musimy po prostu odjąć od 2160, czyli od naszej obecnej wysokości materiału. I wynik, jaki otrzymamy, to będzie 553,30 i to właśnie jest ilość pikseli, którą musimy zabrać i z góry, i z dołu, ale podzielona przez 2, bo taka musi być ich łączna ilość. Czyli 553,30 dzielone przez 2 da nam 276,65 i musimy zabrać właśnie tyle na górze, 276,65 i z dołu 276,65. Jak widzicie, nasz efekt się pojawił. Zobaczmy, jak to wygląda. Zaczyna się. Powoli schodzi, 4 sekundy. Właśnie chciałem, żeby taki efekt był bardzo widoczny, że on trwa długo. No i tu się właśnie skończył i dalej trwa klip. Jak widzicie, jest to bardzo proste, bardzo szybkie do zrobienia. Jeszcze raz. Ale można też zrobić to w jeszcze prostszy sposób, ale wtedy nie animujemy naszego efektu, tylko robimy to na całym naszym timeline. Żeby to zrobić na całym timeline, jak widzicie, już tutaj wszystkie ustawienia cofnąłem. Przechodzimy do zakładki timeline na górze, zjeżdżamy na sam dół, znajdujemy output blanking i tu wybieramy, tak jak w moim przypadku było wcześniej 2,39 lub każda dowolna tutaj opcja, w jakiej chcielibyście zrobić cały swój materiał.
I bierzemy zastosuj. I teraz mamy na całym klipie i na całym timeline'ie będzie właśnie taki format obrazu. W tym przypadku panoramiczny 2,39 do 1. Trzeba tylko pamiętać o tym, że to, co zrobiliśmy w tym momencie, to są czarne paski. Ja proponuję dla wszystkich, jeżeli wiecie, że chcielibyście w tej rozdzielczości zrobić materiał, w tym formacie, żeby po prostu odpowiednią wielkość ustawić w transformie lub ogólnie w całym projekcie i cały projekt tworzyć bez tych pasków. Paski na różnych ekranach, playerach, różnych w odtwarzaczach wyświetlą się automatycznie, więc jeden efekt możecie pominąć, ale jeżeli chcielibyście animować właśnie samemu coś takiego, to możecie korzystać z tej funkcji, którą Wam pokazałem na początku. Jeżeli takie materiały się Wam podobają, lubicie takie moje krótkie wywody na temat montażu i tak dalej, zapraszam serdecznie do pozostawienia łapki w górę, do subskrybowania tego kanału. Czekam na Was w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Hejka!